Rozdział 6. Przemówił znowu Pan do Mojżesza tymi słowami.
Tak mów do Izraelitów. Gdy jakiś mężczyzna lub jakaś kobieta złoży ślub nazireatu, aby się poświęcić dla Pana, musi się powstrzymać od wina i sycery. Nie może używać octu winnego i octu z sycery, ani soku z winogron. Nie wolno mu jeść winogron zarówno świeżych, jak i suszonych. Przez cały czas trwania nazireatu nie będzie niczego spożywać z winnego szczepu, począwszy od winogron niedojrzałych aż do wytłoczyn. Przez cały czas trwania nazireatu nożyce nie dotkną jego głowy. Dopóki nie upłynie czas, na jaki poświęcił się Panu, będzie święty i ma pozwolić, by włosy jego rosły swobodnie. W okresie, kiedy jest poświęcony Panu, nie może się zbliżyć do żadnego trupa. Nawet przy swoim zmarłym ojcu, matce, bracie czy siostrze nie może ściągnąć na siebie nieczystości, gdyż nosi na swej głowie znamię poświęcenia dla Pana. Podczas całego okresu trwania nazireatu jest poświęcony Panu.
Witam serdecznie na kanale Zakochany w Biblii, gdzie wspólnie czytamy Biblię ze zrozumieniem. Omawiamy dzisiaj instytucję Nazireatu, opisaną jedyne w tym miejscu w Biblii, a która jednak będzie odgrywała ważną rolę w historii Izraela. Mężczyzna lub kobieta staje się Nazirejczykiem poprzez złożenie czasowego ślubu nazireatu. Pod koniec Księgi Kapłańskiej usłyszeliśmy, że Biblia nie zachęca do składania jakichkolwiek ślubów. Nazireat ma taką zaletę, że trwa z góry określoną ilość czasu. Nazirejczyk składa 3 śluby czasowe, całkowitą abstynencję z wina i ze wszelkich winogron, a nawet z pestek, powstrzymanie się od strzyżenia włosów i brody, powstrzymanie się od kontaktu ze zwłokami, a nawet z bliskimi osoby zmarłej. Ten ostatni zakaz nakłada na Nazirejczyka takie same wymogi jak na arcykapłana. Arcykapłan również ma zakaz picia alkoholu przed wejściem do namiotu spotkania. Śluby Nazireatu podnoszą więc człowieka do najwyższych wymogów świętości zarezerwowanych samemu arcykapłanowi. Werset 5 podkreśla, że Nazirejczyk staje się święty, a więc oddzielony, poświęcony Panu. Zakończenie okresu Nazireatu jest zapieczętowanie przy pomocy ofiary całopalnej, a więc ofiary uwielbienia, oraz, co jest bardziej zaskakujące, ofiarą przebłagalną wraz z towarzyszącym oddaniem pokojowym.
Takie jest prawo dotyczące Nazirejczyków. W dniu, kiedy upłynie czas nazireatu, przyprowadzi się go przed wejście do namiotu spotkania, a on przyniesie jako dar ofiarny dla Pana baranka jednorocznego bez skazy na ofiarę całopalną, dalej jednoroczną owcę bez skazy na ofiarę przebłagalną i barana bez skazy jako ofiarę biesiadną, nadto kosz chlebów przaśnych z najczystszej mąki zaprawionej oliwą i przaśne podpłomyki pomazane oliwą, łącznie z przynależną do nich ofiarą pokarmową i płynną. Kapłan zaniesie wszystko przed Pana i złoży ofiarę przebłagalną oraz ofiarę całopalenia. Barana natomiast złoży jako ofiarę biesiadną dla Pana, łącznie z koszem chlebów przaśnych. Kapłan złoży potem jego ofiarę pokarmową i płynną. Wtedy u wejścia do namiotu spotkania Nazirejczyk ostrzyże swe poświęcone włosy i rzuci je w ogień, w którym płonie ofiara biesiadna. Następnie weźmie kapłan ugotowaną łopatkę barana, chleb przaśny z kosza oraz przaśny podpłomyk i złoży je na ręce Nazirejczyka. Gdy on już ostrzyże swe włosy, kapłan darami ofiarnymi wykona gest kołysania przed Panem. Jest to święty dar należny kapłanowi, prócz mostka kołysania i łopatki odłożonej na ofiarę. Odtąd może Nazirejczyk pić wino. Takie jest prawo odnoszące się tak do Nazirejczyka, który złoży śluby, jak do darów ofiarnych ślubowanych Panu, niezależnie od tego, na co go stać. Stosownie do ślubu winien wypełnić wszystkie prawa swego Nazireatu.
Zauważmy, że poza abstynencją od alkoholu nie ma abstynencji pokarmowej lub seksualnej. Ciekawy jest rytuał rzucenia obciętych włosów w ogień z oddania pokojowego. Ten unikatowy gest symbolizuje składanie całego okresu nazireatu w ofierze całopalnej. Nie zachowuje się żadnej pamiątki dla siebie, dla przechwalenia się. Ciekawe, że w końcowym obrzędzie Nazirejczyk ma nawet nakaz picia wina, kładąc tym samym kres swojej abstynencji. Tymczasowość nazireatu jest podkreślona 3 razy w tym ustępie. Teraz zastanówmy się nad tym, jaki jest związek nazireatu z poprzednim rozdziałem. Jako punkt wspólny można znaleźć odniesienie do roli arcykapłana. Rytuał gorzkiej wody podanej kobiecie posądzonej o cudzołóstwo pokazuje na światło dzienne, że mąż nie spełnił wobec swojej żony roli arcykapłana, że mąż nie umiał podnosić swojej żony ku świętości, ani że nie został przez nią podniesiony ku świętości.
Nazirejczyk tymczasowo podnosi się do roli arcykapłana. Nigdy nie zastąpi arcykapłana, ponieważ arcykapłan musi być synem Aarona i namaszczony przez Boga do służby liturgicznej przez całe swoje życie, podczas gdy nazireat jest ślubem prywatnym i tymczasowym. Nazireat jest więc instytucją trochę niejednoznaczną. Świecka osoba tymczasowo podnosi się do roli arcykapłana, choć nim nie jest. Ta instytucja nie była zbytnio promowana w historii Izraela, ani nie była zbytnio lubiana przez kapłanów. I to nas prowadzi do Jezusa Chrystusa, który, choć nie był synem Aarona, pełnił funkcję wiecznego arcykapłana. W oczach ówczesnych kapłanów Jezus Chrystus był postacią niejednoznaczną. Zwłaszcza kiedy się przypomni, jak go identyfikowali. Jezusa z Nazaretu, co kojarzy się z wyrażeniem Jezus z Naziratu, Jezus Nazirejczyk. Poza tym można znaleźć też paralele między Jezusem a Samuelem. Anna, matka Samuela, również wyśpiewała hymn uwielbieniowy po poczęciu, tak jak Miriam, matka Jezusa. Samuel Nazirejczyk swobodnie składał Bogu ofiary. Jezus Nazarejczyk dobrowolnie złożył Ojcu ofiarę całopalną samego siebie. Samuel Nazirejczyk ustanowił królestwo w Izraelu. Jezus Nazarejczyk ustanowił Królestwo Boże na całej ziemi. Tak więc samo podobieństwo słów Nazirejczyk, Nazarejczyk musiało wzbudzać mieszane uczucia u ówczesnych kapłanów. Jak widzimy, znajomość Starego Testamentu pozwala odkryć problematykę nowotestamentalną, której chrześcijanie często nie są świadomi, a która rzuca nowe światło na postać i misję Jezusa z Nazaretu. Cały rozdział kończy się wspaniałą formułą błogosławieństwa kapłańskiego, której poświęcimy następny odcinek. Póki co życzę owocnego słuchania.
Przemówił znowu Pan do Mojżesza tymi słowami.
Tak mów do Izraelitów, gdy jakiś mężczyzna lub jakaś kobieta złoży ślub nazireatu, aby się poświęcić dla Pana, musi się powstrzymać od wina i sycery. Nie może używać octu winnego i octu z sycery, ani soku z winogron. Nie wolno mu jeść winogron zarówno świeżych, jak i suszonych. Przez cały czas trwania nazireatu nie będzie niczego spożywać z winnego szczepu, począwszy od winogron niedojrzałych aż do wytłoczyn.
Przez cały czas trwania nazireatu nożyce nie dotkną jego głowy. Dopóki nie upłynie czas, na jaki poświęcił się Panu, będzie święty i ma pozwolić, by włosy jego rosły swobodnie. W okresie, kiedy jest poświęcony Panu, nie może się zbliżyć do żadnego trupa. Nawet przy swoim zmarłym ojcu, matce, bracie czy siostrze nie może ściągnąć na siebie nieczystości, gdyż nosi na swej głowie znamię poświęcenia dla Pana. Podczas całego okresu trwania nazireatu jest poświęcony Panu. Gdyby jednak ktoś nagle przy nim umarł i sprowadził przez to nieczystość na jego poświęconą głowę, to on ostrzyże ją w dniu oczyszczenia. Ostrzyże ją dnia siódmego. Ósmego dnia przyniesie dwie synogarlice albo dwa młode gołębie kapłanowi przy wejściu do namiotu spotkania. Jednego kapłan złoży jako ofiarę przebłagalną, drugiego zaś na ofiarę całopalną i dokona przebłagania za niego za winę, jaką ściągnął na siebie przy zwłokach zmarłego. W ten dzień zostanie znów głowa jego poświęcona. Poświęci się znowu dla Pana na czas nazireatu i przyprowadzi baranka rocznego jako ofiarę zadośćuczynienia. Poprzedni jednak okres nie będzie policzony, gdyż splamił swoje poświęcenie. Takie jest prawo dotyczące Nazirejczyków. W dniu, kiedy upłynie czas nazireatu, przyprowadzi się go przed wejście do namiotu spotkania, a on przyniesie jako dar ofiarny dla Pana baranka jednorocznego bez skazy na ofiarę całopalną, dalej jednoroczną owcę bez skazy na ofiarę przebłagalną i barana bez skazy jako ofiarę biesiadną, nadto kosz chlebów przaśnych z najczystszej mąki zaprawionej oliwą i przaśne podpłomyki pomazane oliwą, łącznie z przynależną do nich ofiarą pokarmową i płynną. Kapłan zaniesie wszystko przed Pana i złoży ofiarę przebłagalną oraz ofiarę całopalenia. Barana natomiast złoży jako ofiarę biesiadną dla Pana, łącznie z koszem chlebów przaśnych. Kapłan złoży potem jego ofiarę pokarmową i płynną. Wtedy u wejścia do namiotu spotkania Nazirejczyk ostrzyże swe poświęcone włosy i rzuci je w ogień, w którym płonie ofiara biesiadna. Następnie weźmie kapłan ugotowaną łopatkę barana, chleb przaśny z kosza oraz przaśny podpłomyk i złoży je na ręce Nazirejczyka. Gdy on już ostrzyże swe włosy, kapłan darami ofiarnymi wykona gest kołysania przed Panem. Jest to święty dar należny kapłanowi, prócz mostka kołysania i łopatki odłożonej na ofiarę.
Odtąd może Nazirejczyk pić wino. Takie jest prawo odnoszące się tak do Nazirejczyka, który złoży śluby, jak do darów ofiarnych ślubowanych Panu, niezależnie od tego, na co go stać. Stosownie do ślubu winien wypełnić wszystkie prawa swego nazireatu.